Witajcie kochani. Cieszę się, że znowu tutaj jesteście. Dziękuję Wam za Wasze miłe komentarze, za komplementy. Jestem kobietą, więc uwielbiam komplementy, także bardzo, <laughs> bardzo mi miło i sprawiliście dużo uśmiechu. Dziękuję paniom, dziękuję panom. Dzisiaj wyjęłam takie oto karty i może zacznę od tego, czego nie widać. To ciekawy przekaz, wydaje mi się, bo nie widzisz tego, że Twoje połączenie z Bogiem jest czymś, czego nie da się przerwać. Twoje połączenie z Twoimi przewodnikami, opiekunami duchowymi również jest czymś po prostu niezrywalnym. Można mniej lub bardziej się do tego dostrajać, ale to cały czas jest. I wiecie, co do mnie przyszło? Bo ja jakieś, nie wiem, 2 tygodnie temu może miałam tak dobre połączenie, a teraz jakby muszę się trochę natrudzić sama. Nie wiem, jak to powiedzieć. Kiedy robię te przekazy tutaj dla Was, muszę się trochę więcej natrudzić i gdzieś na jakimś kanale usłyszałam kiedyś, że to może być spowodowane tym, że zmieniają się twoi główni przewodnicy i musisz się jakby na nowo do nich dostroić i może tutaj to dla kogoś jest istotne. Moi przewodnicy też często mówią mi, że czasami do mnie się nie odzywają, dlatego że muszę swoje lekcje odrobić sama. Oni są i jakby czuwają nade mną, opiekują się mną, ale nie odrobią za mnie lekcji moich. To też może być dla kogoś tu istotne. Także nikt o tobie nie zapomniał. Tu są wiadomości od ducha i to niezrywalne połączenie. Jak zawsze jest dokładnie tak, jak ma być i nie da się zerwać twojego połączenia z górą, z Bogiem. Możesz jedynie o tym zapomnieć ty. No właśnie, bo kiedy my tutaj <laughs> na ziemię schodzimy, to zapominamy o tym i naszym celem jest odbudować to połączenie, nie odbudować, odkryć, pogłębić bardziej w ten sposób. Ta karta mówi, że jesteś kimś, kto przełamuje cykle.
Mogą to być cykle rodowe, mogą to być cykle karmiczne. Więc wydaje mi się, że jeśli oglądasz ten film teraz, jeśli tu jesteś, jeśli cię tutaj przyciągnęło coś, cokolwiek, czy to tytuł, czy to miniaturka, czy po prostu przez przypadek ci się to włączyło, przyszedłeś tutaj na ziemię, by przełamać cykle, by właśnie jesteś kimś, kto poprzez trudne życiowe lekcje, trudne doświadczenia przełamuje te cykle. Także ja tutaj ukłon wobec Ciebie w Twoją stronę skłaniam. Nie wiem, czy dobrze to powiedziałam. Jestem jakaś dzisiaj niewyspana, ale i tak chciałam tu przyjść, bo czułam, że coś ważnego jest do przekazania. Zastanawiałam się właśnie przez chwilę, czy nie zrobić sobie dziś wolnego dnia i nie poleżeć po prostu. Jakby przechodzisz przez to, przejdziesz przez to. Koniec cyklu. Koniec może przechodzenia tych ciężkich cyklów. Końcówka jakaś. I dzięki temu właśnie ta twoja dusza staje się taka dojrzała, mądra. To wszystko jest po to, z wyższej perspektywy. Bo kiedy doświadczamy tego, to wiadomo, jak jest. Nie jest nam fajnie i nie chcemy tego. Więc to jest to, czego nie widzisz. Co miało ci tutaj zostać uświadomione. Tutaj mamy szczęście, pomyślność, gwarancja spełnienia marzeń, błogosławieństwo. Więc ten zły cykl tutaj na pewno się kończy. I widzę tutaj, że po drugiej stronie tej bramy, tego portalu jest tutaj to marzenie urzeczywistnione twoje, czymkolwiek ono jest. Mamy kamień opiekuńczy, chyba tak to mogę nazwać. Przebudzenie, postęp, inicjacja. Także to znowu mi wraca do tych trudnych doświadczeń, które były inicjacjami dla ciebie, by twoja dusza przebudziła się, by odnalazła to połączenie. No ta droga, droga do oświecenia.
I to może dotyczyć przeszłych doświadczeń, a może to dotyczyć doświadczenia, w którym jesteś teraz. Także czuję, że mam Ci po prostu powiedzieć, że to nie jest tak, że jesteś sam w tym, nie jesteś sama, masz tu ogromne wsparcie, zwłaszcza wsparcie rodu. Jeśli uda Ci się na tyle wyciszyć i dostroić, to odbierzesz te wiadomości, które mają do Ciebie dotrzeć, te wiadomości wsparcia. Wzięłam talię odwrotnie, więc ja wezmę to w normalnej pozycji, nie w odwróconej. Paź, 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 pentakli. Wczoraj mieliśmy pazia pentakli? Ta talia mnie zawołała. Jakoś zwykle jej nie czuję za bardzo. I są talie, z którymi się czuję bardziej komfortowo, a z którymi mniej. Ta jest właśnie taka mniej komfortowa. Ona tu siedzi na jakimś uśpionym smoku. Jest sowa, czyli to uczenie się, ta mądrość, zdobywanie tej mądrości. Paź dla mnie jest głównie tym urzeczywistnianiem marzeń. A, i położyłam to akurat na tej karcie, więc znowu twoje marzenia się spełniają. Spełnią się, masz gwarancję. Przypuszczam, że mówię do kogoś, kto może ma jakieś właśnie zawirowania, tak jak to było wczoraj, ten uzdrawiający chaos. I nie widzisz, że te życzenia tak naprawdę dzięki temu wszystkiemu się spełniają. I tu jest też olbrzymia, olbrzymia nauka. Nauka życia. Tu wszystko ci sprzyja. Wszystko ci sprzyja, nawet jeśli na zewnątrz to wygląda inaczej. Przebudzenie. Tutaj było to przebudzenie. Przebudzenie pięknych uczuć, przebudzenie serca.
As kielichów to jest miłość. Każdy z nas tutaj dla każdego z nas ta miłość jest ważna, ten temat miłości. Dajcie mi poczuć, czy tutaj z tą kartą coś do mnie przychodzi. Oprócz tego, że to wszystko zacznie płynąć dzięki tym trudnym doświadczeniom, przez które... I właśnie ja to czuję, jakby to było teraz, albo jakby to było przed sekundą, przed chwilą. Jest już ten cykl przełamany. I to tak jakbyś się miał czuć w tej miłości, w emocjonalności, jak ryba w wodzie w końcu. Tego się tutaj uczysz. Dziewiątka kielichów. No i znowu tego nie da się tutaj wymyślić, że to jest spełnienie marzeń, bo to jest karta, gdzie twoje marzenia po prostu się spełniają. Te wszystkie rybki płyną w tę samą stronę do tego marzenia. Jak ja nazwę ten film, <laughs> skoro o tym spełnianiu marzeń było wczoraj? Nie wiem, ale tu jest to olbrzymie otwarcie się z asa. Przeskakujecie do dziewiątki, jakby nie musicie przejść całej tej drogi poprzez dwójkę, trójkę, czwórkę, piątkę, szóstkę, siódemkę, ósemkę i trafiacie z asa do dziewiątki przez to jedno doświadczenie. Tak bardzo ono tutaj was uczy, buduje. Jeśli macie ochotę, podzielcie się ze mną, co to jest albo co to było. A jeżeli nie chcecie się ze mną podzielić, to zostawcie mi chociaż serduszko, że tutaj jesteście, że słuchacie tego przekazu. Poczekajcie. Zobaczmy może w jakiejś książce, co nam powiedzą. Wybrałam dzisiaj Księga Tarota, taką właśnie. I zobaczymy, co nam powie autorka odnośnie tej karty. No bo tak jak mówię, dla mnie to jest karta spełnienia marzeń i poczucia się dobrze w swoim życiu.
A może bardzo pragniesz mieć kontakt z tym duchowym światem, może to jest twoje marzenie i jakby masz tutaj też znak, że to też, na to też cię otwierają, bo była też ta inicjacja. Olbrzymi, olbrzymi postęp, olbrzymia, olbrzymia twoja praca, która przynosi taki efekt, że przeskakujesz, przełamujesz coś, co ktoś inny musiał, na co ktoś inny musiałby pracować być może całe życie. Nie wiem, tak to tutaj czuję. A tutaj mamy napisane romantyczne spełnienie, postęp, dobra wola, marzenia, życzliwość, uzdrowienie, obfitość. No właśnie, jeszcze obfitość w każdej dziedzinie życia to też zawsze do mnie przychodzi, kiedy wyciągam tą dziewiątkę. Dziewiątka kielichów, jedna z najradośniejszych i najbardziej harmonijnych kart tarota, oznacza pojawienie się na horyzoncie czasu satysfakcji i spokoju. Często nazywa się ją kartą spełnienia życzeń, ponieważ zwraca uwagę na spełnione pragnienia, szczęście i pozytywne energie, które otaczają Cię w tej chwili. Daje Ci to poczucie stabilizacji i siły, ale także łagodnie ostrzega. To błogosławieństwo może nie być trwałe, więc ciesz się jego magią, dopóki możesz i przyjmij je z wdzięcznością. Karta ta zachęca nas również do rozważenia obowiązków i następstw, które mogą wynikać z pozytywnych zdarzeń. Umieszczona obok innych kart, dziewiątka kielichów może potęgować ich energię. Na przykład w połączeniu z pentaklami, czy też... Dobra, to nieważne. Może wzmagać przewidywane osiągnięcia stabilizacji finansowej albo bogactwa materialnego. Mamy tu pentakle, więc tutaj dla kogoś też potwierdzenie, że z tymi finansami wszystko będzie dobrze. Podstawowego znaczenia tej karty szukaj w kartach przyległych. Teraz wreszcie nadszedł czas na cieszenie się przyjemnościami i luksusami, na które w pełni zasłużyłeś. Twoje instynkty działają na wysokich obrotach. Zaufaj im. Więc jeżeli wzmacnia ona inne karty, no to na pewno ta miłość, przyjaźń, dobre relacje, rozwój duchowy, dobre zdrowie, nowe początki, błogie związki, nowe początki w błogich, pięknych relacjach.
Okej. A jeżeli chodzi o tego pazia, co ona tu jeszcze wzmacnia? No, dla mnie to jest to podkreślenie, spełni się Twoje marzenie. To jest dla mnie główny temat tego przekazu. Gdzie są karty? Pod spodem był pustelnik, czyli koniec samotności, koniec bycia w samotności. Czas samotności był Ci potrzebny. Właśnie to, że dużo czasu, przez długi czas byłeś sam, sama, nie było tych relacji, czy to przyjaźni, czy to miłości. Potrzebowałeś, potrzebowałaś tego bardzo, by poznać siebie, by odnaleźć połączenie ze sobą, z Bogiem, by dokończyć jakieś właśnie karmiczne czy rodowe sprawy. I teraz z tą swoją latarenką oświecasz również innych. Dzięki mądrości zdobytej w tej samotności. Dzięki temu światłu z głębi ciebie. Naszykowałam tu jeszcze jedną talię, ale nie mam ochoty z niej nic wyciągać. Mam ochotę coś innego, ale co? Może syreny, bo mamy tutaj taki wodny świat. Czas ruszyć naprzód. To czas, by pozwolić odejść temu, co stare i niepotrzebne, aby mogło nadejść nowe. Pożegnanie z przeszłością. <clears throat> Dopięcie tego cyklu na ostatni guzik.
I była potrzeba zanurzyć się w tych emocjach, w głębinach swoich najmroczniejszych miejsc być może. Ale tutaj wychodzisz jako ktoś pewny siebie, piękny, otwarty. Wychodzisz jakby z tych głębin siebie, z tych niespokojnych wód również. I wypowiedz życzenie, wypowiedz życzenie, a twoje życzenie się spełni, bo jest czas spełniania marzeń. Chyba od, nie wiem, dłuższego czasu, nie wiem ile to trwa, o tych życzeniach. Wypowiedz życzenie. To magiczny moment. Wypowiedz życzenie i ciesz się jego manifestacją. Więc może się zdarzyć nawet tak, że spotkasz jednorożca. Wszystko jest możliwe. Magia otacza ciebie. Jest tu jeszcze spokój. Podaruj sobie czas relaksu, wyciszenia i ciesz się swym odosobnieniem, rozpieszczając się tak potrzebną troską o samego siebie. Więc nie zapominaj o relaksie, odpoczynku, zrób coś dobrego dla siebie, bo to była długa i ciężka droga. Pamiętacie tego ptaszka, który uderzył mnie ostatnio w szybę? Jakby ja to odebrałam jako komunikat, zderzyłeś się z czymś twardym i musisz teraz trochę odpocząć i dojść do siebie, ale ten ptaszek odleciał w takiej radości i wolności i ja to czuję tutaj właśnie w tym przekazie, że tak będzie też tutaj z tobą, jeśli tego słuchasz. Potrzebujesz jeszcze chwili, by dojść do siebie, bo zderzyłeś się z czymś dużym, zimnym, twardym. Jakby może to jest coś nawet oczywistego, ale to nie było łatwe. Bo ta przejrzystość szyby, wszystko przez nią niby widać, a ten ptaszek jej nie zauważył. Dlatego musiał się z nią w końcu zderzyć. Z tym Was zostawię. Może nagram jeszcze jeden film, bo mi się spodobało mówienie. Ale zobaczymy, czy coś nowego się tu pokaże. Oprócz tego spełnienia się Twoich życzeń. Masz wsparcie. Trzymajcie się, kochani. Do usłyszenia. Pa, pa.